Siema, jeżeli zbłądziliście, to dobrze trafiliście. Ja jestem Rugu, a wy jesteście na kanale Rugu Game Room i zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Moja kolekcja. Podsumowanie lutego. Kanał Rugu Game Room pięknie prosi cię o zostawienie suba i lajka. Bo jak nie, to wpier...
I uratuję wszystkich, bo mam haj!
Co prawda mamy już końcówkę marca, ale luty jest poprzednim miesiącem, więc mogę sobie nawet zrobić podsumowanie poprzedniego miesiąca ostatniego dnia tego miesiąca. Chociaż powinienem już robić podsumowanie tego miesiąca. Zaraz sobie przejdziemy do starej kamery, klasycznej kamery, czyli kamery na stolik. Yy, chciałbym zrobić kilka odcinków w taki sposób. Mam nadzieję, że będzie, będą już częściej. Póki co dzisiaj jeszcze znowu nie jestem przygotowany, bo wszystko na ostatnią chwilę, więc i oświetlenie, i wszystko. Dlatego wracamy do klasycznego widoku. Zaraz się widzimy i oglądamy zdobycze z miesiąca luty. Dobra, witam Was po krótkiej przerwie. Już jesteśmy z powrotem, jak mówiłem, w klasycznym rzucie, bo póki co najlepszy, najlepsza kamera. Także lećmy sobie z zdobyczami z miesiąca luty. Powiem tylko tyle, że miesiąc luty nie był jakiś przaśny, nie wpadły jakieś mega perełki, chociaż jedna jest, powiem, że jest jedna perła, to ją pokażę na koniec, którą, którą zdobyłem za naprawdę śmieszne grosze, a reszta to takie, zresztą sami zobaczycie. Towar będę Wam pokazywał tak chronologicznie, po kolei, jak zdobywałem w lutym od początku do końca, więc pierwszym gościem w moim domu był Resident Evil trzy. Zajechał jako pierwszy w lutym. Cena już dla mnie przystępna, sto siedem złotych, czy sto dziewięć bodajże, chyba sto siedem.
Także nie ponad dwie stówy. A powiem wam, że nie mam w zwyczaju kupować nowości zaraz po premierze, bo dobrze wiem o tym, że, że gra ta stanieje i to dość mocno. Już wolałbym kupić jakąś perłę retro naprawdę, dać więcej nawet troszeczkę, bo dobrze wiem, że ona jeszcze wzrośnie w górę. Także nie polecam wam kupować gier na premiery, chyba że macie takie parcie, że masakra, ale ja takiego nie mam. Zrobimy sobie jeszcze tutaj może małego unboxa, ale to później. Druga rzecz, jaka do mnie przyszła, to chińska myśl techniczna pod nazwą Słup. O moi drodzy, to jest klasa sama w sobie. Zobaczcie, co tu jest, jakie gry. Kosztowało mnie to naprawdę nie jakieś spore pieniądze, dwadzieścia dziewięć złotych, chociaż one potrafiły i po osiem dych być. osiem dych to za to nie opłaca się dawać, ale wiecie co, zrobię chyba o tym osobny materiał. Także będzie, może dzisiaj pokażę wam mimo wszystko, jak to wygląda. Powiem wam, że na ten, na tą jakość zewnętrzną, jaką to pokazuje, to, to nie ma tragedii. Nie chodzi mi o jakość, chodzi mi o jakość grania, nie chodzi mi o jakość plastiku czy coś, bo to jest, no, może nie miernota, ale dostateczny. Ale powiem wam, że fan nawet z tego jest. Także można się pobawić. Z tego co wiem, to nie są po prostu wytrzymałe. Wiecie, te przyciski, one potrafią... Zresztą mój siostrzeniec ma takie, to już mu w lewo krzyżak już mu ciężko chodzi. O, prawie zbiłem grzyba. Także reaguje szybko wszystko. No to już chyba nie będzie osobnego materiału. A, wpadłem. Chociaż zrobię jeszcze. Yeah, Rugo. Muzyczka, słuchajcie. Wszystko ładnie, pięknie. Tylko mówię, jakby to było bardziej tutaj wytrzymałe, to byłby git za trzy dyszki. A jeszcze w środku jest padzik drugi, patrzcie. Po podłączeniu do telewizora on dopiero działa, zaczyna działać. I można z drugą osobą, ja w tym momencie z córą, można grać na jednym T V we dwójkę. Zajebista sprawa. dwadzieścia dziewięć złotych to nie majątek. Kurwa! Nie mam na to czasu. Supie, leć tam, supie.
Następna rzecz z aukcji, bo te dwie to zakup teraz. Wygrałem sobie aukcję, na której były takie rzeczy jak dwa pokrowce Wakosa, naprawdę stan bardzo dobry. Naprawdę. W tym już trzymam swojego P S P-ka, bo miałem tylko oryginalny, taki mięciutki, trochę lipny. Tu mam puste, może opchnę. No i co? Jakie gierki do tego? G T A Chinatown Wars. Stan pudełka dobry, nie domyka się trochę, książeczka, bardzo dobry wręcz. Płyta. O, te płyty z P S P to ciężko zarysować. No, stan dobry. Gdzieś tu jakieś ryski są, ale spokojnie. Obudowa U M D. No, rozchodzi się. Częsta bolączka w U M D miakach. Niestety, niestety. Invisimals, to chyba nie pogram, póki kamerki sobie nie załatwię. Stan dobry. Oscylujący w granicach bardzo dobry, a może bardzo dobry. No, znowu płytka już za to. Naprawdę stan bardzo dobry, plus wręcz. Na szybkiego Indiana Jones dwa. Jak nie przepadam za grami Lego, to lubię Indiana Jonesa ogólnie i kiedyś grałem w Lego i było zajebista. Ale będę pykał. Książeczka stan, no dobry. Tutaj bardzo dobry z zewnątrz nawet. Widać, że U M D było zmieniane. Też się rozchodzi, ale to żaden problem. To nic nie robi. Tu pęknięcie jest. No. Ale jeżeli nie, wcisk-, nie wciska się to do środka ten plastik, to jest dobrze. Powiem wam, że w jednej grze mi się kiedyś ścisnął, bo tak była popękana. I dławiło mi się, dławił mi się napęd. Dobrze, że wyciągnąłem. Mówię, co jest? Dopiero po chwili zobaczyłem. Jakbym tak się bawił chwilę jeszcze, to może bym zjarał. Prince of Persia. Nie moje klimaty, ale zobaczymy. Stan dobry. Książeczka. Pudełko bardzo dobry. No tu już się nie rozchodzi, bo widać było, że całe było na nowe wymieniane. W tamtym w sumie poprzednim to wiecie co nie było tu znaczku U M D, ale był znaczek P S P, więc nie wiem, czy tam to może jednak było oryginalne. Płytka, no mint praktycznie. Zero rysek. Chyba że gdzieś tam dalej, ale ja je przeglądałem już wcześniej, to dokładnie nie pamiętam, ale wydaje mi się, że tak będzie. Little Big Planet. Prawda, byłem sceptycznie do tej gry nastawiony. Jakaś logiczna gra dla dzieci, ale powiem wam, że wsiąkłem. Ja pierdolę. Mega. No stan bardzo dobry pudełeczko, naprawdę. Książeczka bardzo, bardzo dobry. Płyteczka i U M D wymieniane, trzyma się, to mi leci wszystko. No płyta, stan dobry, bardzo dobry. Jakieś tam drobne, ale to może być kurz włoski takie. To może być stan bardzo dobry. Ben ten.
Alien Force. No nie wiem. Daję każdemu tytułowi szansę, naprawdę. O, proszę. Jak powiem wam, że znam ludzi niektórych na tych forach i mówią, że niektóre gry nawet nie wejdą do napędu, bo są y, kupy, ale zbierają full seta, no to mówię, kurde, nie no, spoko, ich sprawa, nie? Ale ja bym tak, nie wiem, ja jestem hardcore. Każdemu tytułowi dam szansę. Ben ten. Oryginalny U M D. Czy tu pęknięcie było? Nie, chyba nie, wydaje mi się. Tutaj leciutkie. No, stan U M D. No te popękane to tam, wiecie, dobry, bardzo dobry. Wtedy jak jest popękany. Ja mam taką pudełko bardzo dobre może. Mam taką dość restrykcyjną skalę ocen. Naprawdę parę jakichś zarysowań już zrzucam ocenę w dół. Auta. Auta dwa. Stan bardzo dobry, książeczka bardzo dobry. Płytka, wymiana y, obudowy U M D. No płytka, stan przaśny, naprawdę. Bardzo dobry. Także i słuchajcie, jakie tam by nie były te stany, chociaż wiadomo, że trzeba mieć jak najlepszym. To ile za to dałem wszystko? Za to wszystko dałem pięćdziesiąt jeden złotych. No plus koszta wysyłki tam około sześciu dyszek. No ale tak, dwa pokrowce, najmniej dychę za jednego. No i tu nie będę wam liczył, wyliczę wam tylko, że G T A no przynajmniej trzy dychy średnio. To jest najmniejsza taka ta. Indiana Jones. Może i za dwadzieścia byście znaleźli, ale średnia to trzy dychy. Indiana Jones piętnaście. No to już macie. No i to już. Gdzie? piętnaście, trzy dychy, czterdzieści pięć i, i dwie, dwa razy po dychu to jest sześćdziesiąt pięć. To już zwrócone. A to wszystko za darmożkę. Można? Można. <laughs> Można, pewnie, że można. Rugu może. Wy też możecie. Dobra. Następna rzecz to Call of Duty Black Ops Limited Edition Gear Crate. Chcę się trochę wkręcić w jakieś takie wydania kolekcjonerskie. Częściej tego ostatnio zamawiam. To jest wydanie bez gry, tu nie ma gry. Tu są jedynie po prostu gadżety. I wiecie co, nie będę wam otwierał, bo zrobię o tym recenzję osobną, ale zobaczcie sobie na szybko, takie właśnie rzeczy są w środku. Niektóre są naprawdę fajne, uwierzcie mi. Cena za to? W większości na necie widziałem po stówie. W sklepie widziałem chyba za dziewięćdziesiąt złotych stacjonarnym, gamerskim, a ja znalazłem aukcję kup teraz od sklepu, parę sztuk mieli za pięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Także za tą cenę to polecam.
Później zajechał do mnie Carmageddon Max Damage. Cena czterdzieści cztery złote chyba standardowa. Nie przepłaciłem. Wziąłem naj, naj, i to wziąłem najtańsze, nowe w folii, bo były trochę droższe nawet używki. To jest ze sleeve'em trzy D, od razu powiem, widzicie takie pudełko w takim protektorze jakby. I nie wiem, czy wy to widzicie. O, zmieniają mu się uszka. U was to średnio, o, w tym kącie. O, średnio może być widać. Ale powiem wam, że jest zarąbiaszcze. No i co? Z tego co wiem, część nie jest jakaś odkrywcza, nie jest najlepsza, ale jest dobra, bo grałem w demko. A że jestem wielkim fanem, to nawet jak była kupa, to i tak bym wziął. <laughs> A w ogóle chcę uzbierać wszystkie Carmageddony, bo na wielu platformach każdy zupełnie był robiony od podstaw, zupełnie inaczej wyglądał. Wy-, został wydany swego czasu praktycznie na wszystkie platformy. Także to jest coś, coś fajnego, taka ciekawostka. Także Carmageddon, Max Damage, może sobie, jak zdążymy, to jeszcze otworzymy, jak nie, zrobię osobny materiał z otwarcia tych dwóch rzeczy. Lecimy dalej. A, no i ostatnia rzecz została, tylko musimy na nią zrobić miejsce. Słuchajcie, perła miesiąca. Proszę was bardzo, Destroy All Humans D N A Collector's Edition. Moi drodzy, co w tym jest takiego perłowatego, że jaram się z kolekcjonerki praktycznie nowej, nowej gry, w sensie młodej. Może nie do końca, bo jest to remake gry z dwa tysiące czwartego bodajże roku, pod tym samym tytułem, stuprocentowy remake, remake z Destroy All Humans na P S dwa. Także tu już chociażby to. Sam fakt. Sam fakt tego, że kolekcjonerka jest duża, naprawdę fajna. Także naprawdę byłem skłonny ją wziąć, bo jak się dowiecie, ja, ile za nią dałem, to wtedy mi przyznacie na pewno rację. Słuchajcie, jej historia, jak zauważyliście, obwoluta, która jest ściągana. Także wcale nie muszę jej tu mieć. Chociaż fajnie by było taką mieć. Jest w stanie, no, dostatecznym. Ale nie wygląda tragicznie. Taki dostateczny, graniczący przy dobrym. Nie wygląda tragicznie, tak? Dzisiaj wam nie pokażę, co jest w środku, nie rozłożę jej na czynniki pierwsze, bo zrobię na pewno o tym osobny materiał. Ta strona nie wygląda źle.
I ta sztuka została kupiona z outletu, bo podobno była od zwrotu klienta. Także tyle kontrowersji. Ściągane pudełko, ściągana obwoluta, pod którą jest kolekcjonerskie pudełko, które jest już w stanie naprawdę bardzo dobrym. Jedyne co, to ma tu takie wgniecenie, uderzenie, tak? To jest główna strona. Ale jak sobie obrócę tyłem, to jest ta sama strona, tylko z jakimiś informacjami. Nie ma tragedii. Nie przeszkadza. Naprawdę stan bardzo dobry. I pokażę wam tylko tak, co macie w środku. I może jednak górę wam tylko pokażę, żebyście mi uwierzyli. Yy, na aukcji napisano, że jest po zwrocie klienta, ale że praktycznie nic, a tak naprawdę nic w środku nie było otwierane, nic nie jest zniszczone, wszystko jest kompletne. Zobaczcie, co tutaj jest. Mamy kod na wszystkie krypto, skiny krypto, czyli jego, oj, ciuszki, a zaraz ja pouszkadzam to pudełko, czyli jego ciuszki. Mamy gniotka, gniotca nie łamiotca, czyli odstresowywacz gniotek. Jest breloczek, pięć kart, litografii pięć i naprawdę zajebista figurka i to dość spora. Także żeby wam pokazać, w jakim to jest stanie, to wam otworzę jednak. I pokażę może nie wszystko, ale tylko tyle, że gra jest w folii. Tu wszystko jest w folii. Gniotek, ta, yy, ten brelok i tu karty, tylko wszystkiego wam nie zdradzę, nie pokażę, bo chcę zrobić osobny materiał, recenzję. Pokażę wam wtedy ich stan, ale stan naprawdę jest nowy. Wszystko nieotwierane, napisano tylko, że nie wiadomo, czy kody działają. Nie? No wiadomo, ale zobaczymy. I moi drodzy, za to dałem, uwaga, albo nie, powiem wam, ile to kosztuje. To jest dość świeży temat, więc nówki. Jeszcze w folii kupują. Tak, dużo tego. Może nie aż tak, bo to kolekcjonerska edycja, ale sporo na dzień dzisiejszy. Kosztuje siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Nie, sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Źródło Ceneo i to jest w Media Expercie, chyba w Euro R T V, czy w jakimś innym sklepie, ale oba stacjonarne, już nie pamiętam gdzie. I w obu tak samo, sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Nówka. A ja dałem za nią, uwaga, ram pam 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 pam. Ha, ha. Można? Można. <laughs> Ale jestem zajarany. Kurwa, zwaliłem się tego dnia. Normalnie masakra. Jedna siódma ceny, noż kurwa. Ah, ale mi pyta stanęła. Nie no, to się wytnie. <laughs> Ja.
No i tyle, moi drodzy. I to cały miesiąc. Mówię, nie było jakichś pereł, nie wiadomo jakich tam retro pereł. Ale myślę, że nie straciłem w tym miesiącu. Nawet zarobiłem. Może tego nie będę sprzedawał. Nie mówię, że zarobiłem, żeby to sprzedawać. Tylko po prostu... Czekajcie, bo tego nie widać. Tylko po prostu nie straciłem. No i co? I tyle. Dzięki, że byliście ze mną. Czekajcie na następne odcinki. Siema i do następnego. A, dajcie łapę, zasubskrybujcie z dzwoneczkiem kanał, żebyście byli zawsze powiadomieni o najnowszych filmach, bo naprawdę szykują się fajne projekty, także wpadajcie, lajkujcie, komentujcie, subujcie. Siema, do następnego.